Z Ewangelii według świętego Jana. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Pierwszym powodem pójścia za Jezusem jest doświadczenie tego, że Jego Słowo ratuje życie, że Jego Słowo sprawia, że to, co robię, ma sens i że Jego Słowo mnie prowadzi. Przy okazji tego czytania Ewangelii, które dziś przeżywamy, chciałem Wam wszystkim podziękować za to, że także dzięki Wam czytam to Słowo, że je odkrywam dla siebie, że kilka słów o Słowie jest jakimś powodem, jednym z powodów, dla których pragnę być blisko Słowa. To nadaje mojemu życiu sens. Tylko w tym Słowie jest życie wieczne, ale także tylko w tym Słowie jest codzienność, jest zupełnie zwyczajne życie. Nie warto żyć, jeśli się tego Słowa nie ma. Do zobaczenia jutro.